Minecraft polega na przemierzaniu nieskończonego świata, odkrywaniu jaskiń i budowaniu, ale co jakbyśmy mieli tylko jeden blok? Właśnie na tym, jak sama nazwa wskazuje, polega OneBlock. Tylko jak jeden klocek mógłby być ciekawy? Otóż chodzi o to, że on jest nieskończony. Po wykopaniu go zmienia się w inny. To, co wykopaliście, możecie sobie postawić i ten jeden klocek możecie tak kopać, kopać, kopać w nieskończoność i w ten sposób z jednego bloku stworzyć wielką wyspę. Wydaje mi się, że OneBlock zaczął jako mapa single player, gdzie w trybie jednoosobowym po prostu sobie tak graliście. A potem rozprzestrzeniało się to na serwery. I na serwerach jest to troszkę ciekawsze, bo mamy takie rzeczy jak na przykład sklepy, handel między graczami, questy i takie tam. Ja na przykład trafiłem na serwer, na którym właśnie są questy, są takie sklepy, są sklepy własne graczy, są jakieś aukcje chyba. I nawet są różne ustawienia tego klocka, tego generatora. Kiedy wykopiesz ileś bloków, odblokowujesz kolejny tryb, kolejny biom i tak wykopiesz 700 bloków, to potem możesz się przełączyć na biom podziemny i wtedy kopać więcej kamienia, kobla, żelaza i innych zasobów. Potem wykopiesz jeszcze więcej, przechodzisz jeszcze dalej do kolejnych nowych bloków i w zależności od tego, czego potrzebujesz, albo co jest najdroższe, z czego najwięcej zarobisz, to właśnie to sobie wybierasz i kopiesz. Również po wykopaniu bloku czasami pojawia się jakiś mob, zazwyczaj przyjazny, czasami nie bardzo. Także na wypadek jakiejś walki radziłbym jednak zbudować chociaż małą wysepkę. Tak właściwie na tych one blockach najbardziej wyróżnia się początek, bo później to jest taki trochę po prostu, no, skyblock z po prostu jakby generatorem jednym takim. Co jest dalej ciekawe, dalej jest inne, ale no późniejszy etap już bardziej przypomina skyblock, a tylko te początki są takie całkowicie inne. Dobra, myślę, że po tym krótkim opisie już rozumiecie, jak wygląda OneBlock i albo was przekonałem, albo was odrzuciłem od tego. Mam nadzieję, że jednak przekonałem, bo wygląda to całkiem ciekawie. Tak czy jak w tym odcinku to było tyle, do zobaczenia i siemka.